Waiting every night to get in.
No, siemaneczko, siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Fnafgamesyt Pl. Dzisiaj nagramy pierwszy odcinek z Among Us. Trochę ściszę dźwięki. Dobra. Nie za mocno. Dobra, tak może być, no to tak. Chciałem potem się poda mój link na Discorda na opisie, o. Tak to miało być. Dobra, to dołączymy może na serwer Bajo jajo. No. No, tak. Zobaczymy, kim będę. Dobra, jest wszystko dobrze. No. Zobaczymy, jak się nagrywa. A, minutę, to tam. piętnastominutowy film zrobimy, dobra. Trochę lakczy, ale... No, już tu piszą. To ja zaproszę ich do mojego Discorda. A. To tak lekszy, ale... O! Pierwsza runda i imposter. Zobaczymy, jak mi wyjdzie. Patrzcie, typek już na środku. A, zapomniałam. Pff, chciałam go dednąć, ale... Do, a tam kolejny imposter, dobra. Możemy iść. To ktoś jeszcze jest? Spod... A, tu nie ma. Klikamy go, nie? Ajojajo. Deda. Dobra. To tu żyjemy. Dobra, zobaczymy.
X D. No i pierwsza runda wygrana. No, jak widać. No. Jak będziecie chcieli, będziecie mogli do mnie stworzyć intro jakieś. Bo ja tak nie za bardzo umiem. Więc chętnie przyjmę. Oczywiście. Tutaj będziemy szukać takich easter eggów. Tylko trochę lagży. Tak minimalnie trochę lagży. Ale będzie dobrze. Kolejny. Jak zawsze. Dobra, to idziemy. Pierwszy tu. Co ja tak mało to mam? Ale mało tego dostałam. Dobra, wiadomo, ktoś jest impostorem. Ogoni mnie. To jest impostor, no bez jaj. Patrzcie, on zwentuje, zwentuje, zwentuje. Patrz, jak pójdą trzy osoby i ktoś zabije. Patrzymy sobie na kamerę. Nice. No i jestem duszkiem. Tylko odcinek początkowy, żeby sobie zapoznać. Pierwszy raz Among Usa pierwszy raz nie gram. Może kiedyś zrobię z tego live, ale to był odcinek początkujący, więc do zobaczenia. Cześć.